W swoim życiu. Mistrzyni olimpijska, mistrzyni świata, mistrzyni Europy. Tak jak już powiedziałam, kobieta o wielkim sercu. Pani Otylio, proszę nam opowiedzieć, dlaczego Pani zdecydowała się poprzeć tę akcję. Myślę, że to są doświadczenia życiowe, ale też z serca. Jak to wygląda?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja e, nawiążę przed chwilą jeszcze do wypowiedzi tutaj pana prezesa. To jest e, Polskie Nadzieje Olimpijskie to e, program, e, który może będziemy mogli mierzyć medalami lub uśmiechami, ale przede wszystkim będziemy mogli e, mierzyć większą wiarą we własne możliwości młodych ludzi. A, i to jest najważniejsza rzecz, e, która, która będzie realizowana. E, sport jest dziedziną życia, w której fundusze zawsze są potrzebne. Żeby stworzyć dobre programy i żeby zrealizować marzenia tych młodych osób, pokazać im możliwości i wiarę we własne możliwości, musimy im pomagać. Sport powszechny buduje, budujemy od dołu, medale zdobywamy od tego sportu powszechnego. Co my możemy zrobić przy akcji Polskie Nadzieje Olimpijskie? To przede wszystkim to, że, że możemy, po, jeżeli, może powiem to inaczej, wtedy kiedy, tu nie ma mojego zdjęcia, ale ja byłam na tych Igrzyskach Olimpijskich, byłam na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi i byłam na Igrzyskach Paraolimpijskich w Soczi. Widziałam olbrzymią radość wszystkich zawodników wtedy, kiedy zdobywają medale. Widziałam łzy zawodników, którzy tych medali nie zdobywają, ale tak samo oni bardzo ciężko walczą i pokonują przeszkody. Program Polskie Nadzieje Olimpijskie daje możliwość tego, że nie jesteśmy tylko czynnymi kibicami, biorcami tego, co się dzieje w ekranie telewizyjnym, ale możemy coś zrobić. W naszym narodzie bardzo łatwo wychodzimy z założenia, zdobyliśmy medal, byliśmy tam. W dużej mierze robi to zawodnik. Dzisiaj my możemy ten medal zdobyć, my możemy tam być i my możemy to wspierać. I bardzo małym, bardzo małą efektem, bardzo małą pracą wykonaną, bo tak naprawdę zakupem produktów, które kupujemy w każdym dniu.
Przy codziennych zakupach.
Przy codziennych zakupach, tak. Więc jakby to jest rzecz naturalna. Ja włączyłam się w akcję Polskie Nadzieje Olimpijskie od samego początku, kiedy już się prezentowaliśmy podczas pikniku olimpijskiego, zawsze uczestniczyłam. Między innymi dlatego, że ja nigdy nie, nie miałam aż takich możliwości w czasie swojej kariery sportowej, ale spotkałam wspaniałe osoby na swojej drodze. Osoby, które mi pomagały i mobilizowały. Dzisiaj też oddaję swój dług, prowadząc fundację i robiąc projekty dla dzieci i młodzieży. Dlatego drugi powód, dla którego jestem bardzo dobrym ambasadorem tej, tego projektu, <laughs> więc ja sobie tak przysłodzę, ale jest tak, że jest to wiarygodna rzecz. Ja Uważam, że wspólnie możemy zrobić wiele. Jest wiele młodych sportowców, wielu młodych sportowców, którzy są w stanie zrealizować swoje marzenia. Ale jak każdy program, nie, jesteś, nie, nie możemy oczekiwać efektu na najbliższych igrzyskach, chociaż bardzo bym się cieszyła, gdybyśmy tych medali mieli więcej i na pewno em, będziemy ich mieli, ale każdy program niesie za sobą lata e, konsekwentnego działania. E, do tej pory firma Procter and Gamble, firma e, P G N I G, Polsat, Fundacja Grey, wszystkie te, te firmy i, e, dawały siebie jak najwięcej. Dzisiaj my możemy im pomóc i dać od siebie. Co mogą zrobić Państwo? Zaprosiliśmy dzisiaj Państwa po to, żeby Państwo jak najszerzej o tym poinformowali. Żeby Państwo powiedzieli, napisali, że jest możliwość zakupienia produktu, który pomaga, a wtedy, kiedy będzie medal zawodnika wisiał na szyi, będziemy mogli powiedzieć tak, zdobyliśmy, a nie zdobył tylko zawodnik. Dziękuję.
Dziękujemy. Pani Otylio.